To jedzą króliki. Jeżeli, drogie panie, słyszycie to na co dzień, bo wy niszczycie sobie paznokcie, pracując w ogródku i starając się swojej rodzinie dostarczyć zdrowego pożywienia, a ciągle wasz facet mówi w ten sposób, to dzisiaj wam pokażę, jak sobie z tym poradzić, jak sobie radzę ja, właściwie to jak sobie z tym radzi moja żona. Problem jest oczywisty i znany od wieków. Tego typu sceneria dla standardowego mężczyzny to jest pastwisko dla królika. Ciężko jest wprowadzić do menu dużo warzyw. Niewielu mężczyzn z chęcią przystaje na taki fakt. Najczęściej decydują o tym problemy zdrowotne. Założenie jest oczywiste. Im więcej będziemy jeść własnych, wytworzonych przez siebie produktów, tym po prostu będzie zdrowiej. Ale nie czarujmy się. Kompletna taka samowystarczalność żywieniowa jest po prostu niemożliwa. Musimy to jakoś wzbogacić. Zdjęcia, które teraz widzicie, zostały wykonane w moim programie do liczenia kalorii. Zawarłem tutaj zarówno zdjęcie mojego śniadania, ewentualnie obiadu, jak i podział na dwie kategorie. To, co możecie wyhodować lub uprawić sobie samemu i to, co raczej kupicie. Jednak nie ukrywajmy, im więcej mamy swoich organicznych produktów na stole, tym będziemy docelowo zdrowsi.
Z drugiej strony, drodzy panowie, jeżeli więcej uwagi poświęcacie na to, na jakich laczkach wasze auto będzie lepiej jeździć, czy niski profil jest lepszy i czy V-Power da wam troszeczkę mocy, a nie zwracasz uwagi na to, co sam w siebie wlewasz i ładujesz, to pojedziesz takim autem na ojom.
A dla wszystkich kobiet, które tak cierpliwie zajmują się własnymi ogródkami, żeby swojej rodzinie dostarczyć wszystkiego, co może być najzdrowsze.